Jak kupić najtaniej swoje pierwsze ubezpieczenie samochodu, szczególnie jako młody kierowca? Przejdźmy do biura, pokażę Ci, jak to zrobić. Pierwszym dobrym sposobem na to, żeby do pierwszego ubezpieczenia podejść już z jakąś historią, to pomyśleć o tym wcześniej. Rok, 2 lata, 3 lata wcześniej. Możesz pogadać z rodzicami, dziadkiem, babcią, być może mają jakąś przyczepkę, która stoi gdzieś w garażu. Fajnie jest się tam dopisać jako współwłaściciel i tak naprawdę możesz to zrobić już jako szesnastolatek. Kolejnym sposobem, może troszeczkę gorszym w skutkach na to, żeby zaoszczędzić na ubezpieczeniu, jest rozważenie, czy nie dopisać sobie do takiej polisy współwłaściciela starszego, który ma już jakąś historię, ma jakieś zniżki. Jeżeli mieszkasz w dużym mieście, w dużej aglomeracji, zapłacisz więcej za ubezpieczenie niż ktoś, kto mieszka na przykład na obrzeżach, czy w jakimś odległym województwie, czy po prostu w dużo mniejszej miejscowości.